Broń zagłady jest niewidzialna, z pozoru niewinna, a niebywale skuteczna. Broń zagłady można użyć i nie będzie jej widać, a będą ofiary. Nie da się przed nią bronić. To są fale, to są częstotliwości fal. Są to takie fale, że puszczone w przestrzeń w chwili ugotują każdą ciecz, łącznie z cieczą w naszych ciałach, czyli krwią, osoczem. Broń zagłady jest podobna do mikrofalówki, tylko działa w przestrzeni. Czyli nowoczesna broń zagłady nie niszczy infrastruktury, nie niszczy budowli, dróg. Zabija wszystko, co żyje w danej przestrzeni, w której te fale będą użyte.